Kochani siostry i bracia, dzisiaj w tych dwóch czytaniach mszalnych, w pierwszym z księgi proroka Ezechiela i w Ewangelii słyszeliśmy o postawie pasterza. Bóg, który wciela się w postać pasterza w tamtych czasach z pasterzem wielu obcowało, wiedzieli, czym jest, kim jest i na czym polega jego rola. Dzisiaj wiemy, że mamy z tym trochę problem. I ten pasterz pokazuje swoją troskę o swoje owce. Troskę, która jest troską taką, że w kontekście całego tego dzisiejszego słowa, a warto uwzględnić również ten list świętego Pawła do Rzymian, mowa jest w nim właśnie o tej śmierci, którą oddaje za owce. Niezwykłe doświadczenie, którego możemy owoce przeżywać podczas każdej mszy świętej, bo wiemy, że właśnie dlatego, że Jezus Chrystus umarł jako nasz pasterz, a my jesteśmy Jego owcami, to dzisiaj możemy gromadzić się tu podczas Eucharystii i karmić się żywym Bogiem. Kochani, ta dzisiejsza uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa, wiemy o tym, że ona ma źródła w tych objawieniach zatwierdzonych przez Kościół, które Pan Jezus dał świętej Małgorzacie Marii Alacoque w 1765 roku. I podczas tych objawień Jezus między innymi żądał tego, aby właśnie było ustanowione święto ku czci Jego serca, ale również żądał tego, żeby w czwartek przed pierwszym piątkiem miesiąca praktykowana była nocna adoracja Najświętszego Sakramentu przez godzinę. Pamiętamy również, i ta praktyka niestety jest rzadsza, ale częstsza jest, chociaż też powoli obumiera, praktyka, o której Jezus też zabiegał i żądał tego, abyśmy przyjmowali komunię świętą w pierwszy piątek miesiąca jako wynagradzającą komunię Najświętszemu Sercu Pana Jezusa za grzechy chrześcijan i całego świata i za oziębłości. Czasami zapomina się o tej oziębłości. Oziębłość. W Apokalipsie na temat tej oziębłości są takie słowa, które na pewno wielu z nas pamięta. Do kościoła w Laodycei Bóg mówi: znam twoje czyny, nie jesteś ani zimny, ani gorący. I dlatego ja wypluwam cię z moich ust. Nie chcę cię w ogóle znać. Kochani, najgorsza ze wszystkich postaw, jaką można reprezentować wobec Pana Boga, to jest właśnie ta postawa oziębłości. To jest postawa obojętności na Niego. I z tego powodu Jezus najbardziej cierpiał w Ogrójcu, co też przekazał bardzo wielu świętym. To była jego największa udręka. On daje człowiekowi wszystko, co można dać, samego siebie, jako Bóg.
A człowiek co zrobi na to? Nie będzie przeciwny temu, bo są tacy, którzy są przeciwni. Tych, mówiąc tak po ludzku naszym językiem, szanuje, ale nie może zrozumieć, jak można być obojętny na to. A zobaczmy dzisiaj, większość katolików to są ludzie obojętni na prawdy, które przyjęli na pewnym etapie swojego życia i na tę miłość, którą Jezus nam daje. Niepojęte zupełnie. I teraz zobaczcie jedną zadziwiającą rzecz, że Bóg jest ciągle znieważany przez ludzi właśnie grzechami, ale też obojętnością. W jakim stopniu też naszą obojętnością. Bo jeśli jest we mnie za mało miłości, na którą mnie stać, to też jest w tym za mało również obojętność. I teraz zobaczcie, kiedy jest zaproszenie do tego, żebyśmy wynagradzali, to w normalnych warunkach ludzkich, międzyludzkich jest tak. Jeśli ktoś mi zrobi krzywdę, jeśli chce naprawić tę krzywdę w jakiś sposób, zrekompensować, no to ten drugi człowiek, który przychodzi i mówi mi, że chce mi jakoś to zrekompensować, to co robi? Sprawia mi jakieś dobro. Albo ja jemu sprawiam dobro, jeśli on został skrzywdzony. A tutaj zobaczcie, jest zupełnie sytuacja odwrócona, niepojęta. Bóg doznaje cierpienia ze strony człowieka i jak na to reaguje? Zaprasza człowieka do tego, żeby co zrobił? Przyjął dobro, które mu daje. Przyjął dobro, które mu daje. Bo Komunia Święta to właśnie jest dobro nasze. Ale okazuje się, że również jest to dobro Boga. Kochani, chciałbym wam zaproponować taką krótką refleksję, bo jak zwykle tu w kaplicy czasu nie ma dużo, ale może dzisiaj wydłużymy sobie ten czas. Chciałbym wam zaproponować taką krótką refleksję na temat bardzo rzadko podejmowany, ale uważam bardzo istotny, który związany jest właśnie z tym wynagrodzeniem. Tam jeszcze taki jeden szczegół bardzo ważny jest w tym wynagrodzeniu. Otóż my często ludzie tak czasami pobieżnie traktujemy pewne ważne sprawy i zobaczcie, Jezus do świętej Małgorzaty Marii mówi o tym wynagrodzeniu w postaci Komunii Świętej. A myśmy to ubrali w taką praktykę pierwszych piątków miesiąca w postaci czego? Spowiedzi. I my, kapłani, często podpisujemy dzieciom karteczki, gdzie dzieci mają się spowiadać w każdy pierwszy piątek miesiąca i czasami tak jest, że one przychodzą do spowiedzi, wyspowiadają się i wychodzą z kościoła. I czasami niestety też robią tak starsi. Tu nie chodzi o spowiedź w tych obietnicach, o których Jezus mówi, tylko chodzi o Komunię Świętą. Spowiedź może być w innym dniu. Oczywiście, jeśli człowiek czuje Jest świadomy tego, jak ważne to jest, żeby być w stanie łaski uświęcającej, no to tę spowiedź również odbędzie w pierwszy piątek. Ale tu chodzi w tym, o czym Jezus mówił, chodzi o Komunię Świętą. Ona ma być wynagradzająca właśnie za grzechy i oziębłość. A więc chciałbym wam, kochani, zaproponować takie krótkie rozważanie na temat Komunii Świętej. Powiem wam parę słów o owocach Komunii Świętej, które są zapisane w Katechizmie Kościoła Katolickiego. Taka księga, z którą niestety rzadko obcujemy, a powinna być po Piśmie Świętym w każdym domu katolickim, ale nie leżeć po to, żeby była zakurzana, tylko powinna być czytana, przynajmniej od czasu do czasu. Otóż w numerze 1300 między innymi, albo od 1391 aż do 1401, czyli właściwie 11 numerów, są treści związane właśnie z owocami Komunii Świętej. A więc pierwsza treść, pierwsza myśl tutaj Kościoła to jest taka, że podczas Komunii Świętej następuje, Kościół mówi tak, głębokie zjednoczenie z Chrystusem. Nie mówi zjednoczenie z Chrystusem, tylko głębokie zjednoczenie z Chrystusem. Oczywiście ta głębia jest uzależniona od mojej wiary i mojej miłości, ale potencjał jest taki, że to ma możność jest taka, że może to być bardzo głębokie zjednoczenie właśnie z Jezusem Chrystusem. I teraz chodzi o to właśnie, żeby rozwijać w sobie tę miłość wobec Jezusa, bo im większa ona będzie, tym będzie większe zjednoczenie z Jezusem. Zjednoczenie, którego nie mogą dostąpić w takim stopniu nawet aniołowie w niebie. I lubimy sobie to przypominać, dlatego że nam tak naprawdę w głowie się to nie mieści, że dostajemy więcej niż te czyste duchy od Pana Boga. Kolejny element w tym nauczaniu Kościoła to jest taki, że komunia, Kościół mówi tak, komunia w przedziwny sposób dokonuje w naszym życiu duchowym tego, co pokarm materialny sprawia w życiu codziennym. I tutaj Kościół uszczegółowia, że ta Komunia Święta podtrzymuje, pogłębia i odnawia życie łaski, które otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Życie łaski. Otrzymaliśmy we Chrzcie Świętym dar jakby w takiej nieświadomości i właśnie każda Komunia Święta to aktywuje, ona to rozwija, umacnia i tak dalej. Dlatego bardzo ważne jest, żeby ta komunia była też żarliwa. Kolejny element w nauczaniu Kościoła to jest ten, że komunia oddziela nas od grzechu. Oczywiście mowa jest o grzechu w zamyśle, o grzechu ciężkim, bo z tymi grzechami powszednimi mamy ciągle problem i ciągle będziemy je popełniać, ale rzeczywiście ona oddziela, czyli stawia w sercu taką tamę dla grzechu. Ale kiedy? Nie wtedy, kiedy ja ją przyjmę, a potem wracam do mojej codzienności i żyję tym światem. Tylko chodzi o to, żeby te owoce we mnie trwały przez to, że ja zastanawiam się nad tym, co było, rozmawiam z Jezusem, tak jakbym miał świadomość, że Jezus zamienia moje wnętrze właśnie w takie żywe tabernakulum. Jestem jak żywa monstrancja dla Niego. Kolejne słowa to słowa z punktu 1393. Ilekroć ją przyjmujemy, śmierć Pana głosimy. Śmierć Jezusa Chrystusa. Ale śmierć nie na zasadzie tylko samej męki Jezusa na krzyżu, ale również owoce tej śmierci. Czyli jesteśmy takimi świadkami tego, co przyniósł Jezus przez śmierć. A co przyniósł? No zbawienie. I ono jest w jakimś sposób przez nas wypowiadane, kiedy żyjemy tą Komunią Świętą. W kolejnym punkcie są takie słowa, że Eucharystia umacnia miłość, która słabnie w życiu codziennym. Umacnia w nas tę miłość, ożywia tę miłość oraz gładzi grzechy powszednie. O tym też czasami zapominamy, że ona ma w sobie taką moc gładzenia grzechów powszednich. Dlatego Kościół na przykład przez świętego papieża Jana Pawła II w ostatnim kodeksie prawa kanonicznego dał nam taką możliwość, że możemy każdego dnia dwa razy przyjmować Komunię Świętą. Tylko ważny warunek, oprócz oczywiście stanu łaski uświęcającej, jest ten, żeby to drugie przyjęcie Komunii Świętej było w czasie mszy świętej. A to pierwsze może być, jak niektórzy wiedzą, ale niestety większość o tym nie wie, zapomina, a my kapłani za rzadko o tym mówimy. To pierwsze przyjęcie Komunii Świętej może być po prostu wtedy, kiedy idę do pracy, mijam kościół albo gdzieś on jest w pobliżu, wchodzę do kościoła i jest na przykład akurat modlitwa Ojcze Nasz albo już Baranku Boży. Wystarczy wzbudzić w sobie pragnienie miłości przyjęcia Jezusa i mogę niemalże z ulicy przyjąć tę Komunię Świętą. I warto to praktykować, jeśli człowiek oczywiście nie może być na całej tej mszy świętej, również rannej. W kolejnym punkcie mowa jest o tym, że Eucharystia przez miłość, którą nam daje, ona rozpala w nas obecność Jezusa, zachowując nas od przyszłych grzechów śmiertelnych. Czyli my jesteśmy wiele razy w okolicznościach takich, że możemy popełnić grzech, nawet o tym nie wiemy. Dowiemy się dopiero po drugiej stronie życia. A ta Komunia Święta, którą przyjęliśmy i jeśli jeszcze ją rozważyliśmy, to ona nas uchroni od tego, o czym nie wiemy, że nam grozi. O tym też warto pamiętać. Dalej, Kościół mówi, że Eucharystia tworzy Kościół. Ci, którzy przyjmują Eucharystię, są ściślej zjednoczeni z Chrystusem. Przez to Chrystus łączy wszystkich wiernych w jedno ciało. Od strony duchowej, mistycznej, za chwilę wielu, zobaczcie, wielu z nas przyjmie Komunię Świętą, może większość. I od strony duchowej my będziemy jednym mocniejszym duchowym organizmem w postaci W postaci ciała Jezusa. Ciało przyjmujemy po to, żeby bardziej stać się ciałem Jezusa. Pomimo tego, że jesteśmy z różnych zakątków świata, nie znamy się, ale duchowo, karmiąc się tym samym Bogiem, jesteśmy wobec siebie bliscy, jak bracia i siostry. I jeszcze jeden punkt, bardzo ważny. Kościół mówi, że Eucharystia zobowiązuje nas do pomocy ubogim. Czasami zapominamy właśnie o tym, że Komunia Święta nie jest przyjmowana tylko dla nas. My przyjmujemy Komunię Świętą po to, żeby potem robić z niej, w cudzysłowie mówiąc, taki użytek, czyli dawać Jezusa potrzebującym. I to, o czym mówiliśmy już wiele razy, że jeśli ja nie potrafię tutaj zobaczyć, może inaczej, jeśli nie potrafię zobaczyć w drugim człowieku Jezusa, to potem nie będę potrafił również zobaczyć w hostii żywego Boga. Tak działa ta prawda. Jestem zobowiązany do tego, żeby widzieć w drugim człowieku Jezusa. On cierpi w tym drugim i ja idę ze względu na tego Jezusa do tego człowieka. Kochani, bardzo ważne jest jeszcze to, chciałbym wam na koniec jeszcze powiedzieć, święty Jan Vianney kiedyś powiedział takie słynne słowa, które my kapłani lubimy przytaczać, bo powiedział, że kapłaństwo to jest miłość Najświętszego Serca Pana Jezusa. I te słowa najczęściej dotyczą kapłanów, ale przecież każdy z was, wiernych, ochrzczonych, posiada dar kapłaństwa powszechnego. I to dotyczy również was. Kapłaństwo wasze powszechne to jest również miłość do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jeszcze jedna myśl, którą znalazłem u papieża Piusa XI, który powiedział szokujące słowa, mnie one bardzo rozradowały, bo powiedział tak, że w tej formie pobożności, czyli chodzi o kult Najświętszego Serca Pana Jezusa, zawiera się jakby suma całej treści naszej wiary i norma doskonalszego naszego życia. Dlatego ten kult dzisiaj niestety on bardzo słabnie, bardzo słabnie. Kiedyś był bardzo rozwinięty, ale ten kult jest właśnie taką, pokazuje w swojej treści to, o co chodzi w naszej wierze, a o co chodzi? No o miłość, bo serce Jezusa to miłość, którą Bóg nam daje. My karmimy się tą miłością, czyli sercem Jezusa po to, żeby też kochać. I to kochanie nasze, zobaczcie, od razu jest tym doskonaleniem naszego życia. I o to Panu Bogu chodzi, żeby nie było to ograniczenie tego przyjmowania Komunii Świętej, miłości wobec Boga do świątyni, jak nas często chcą niektórzy ograniczać, jakby ograniczając to naszą wiarę, wyznawaną wiarę tylko do świątyni, albo nawet do zakrystii, tak mówią czasami, tylko że my, mając Boga w sobie, wiemy, co się w nas dzieje, mamy Go zanosić innym. I to jest zobowiązanie nasze. To nie jest takie, że a może chcę, a może nie chcę, mi się dzisiaj chce, albo jutro nie będzie mi się chciało. Jesteśmy do tego zobowiązani, dlatego prośmy Maryję dzisiaj, teraz, o to, aby ona, ta, która wychowała jako matka Jezusa, Jego serce kształtowała, żeby ona również kształtowała nasze serca właśnie na podobieństwo tego serca Bożego. Amen.